Pokażę Wam dzisiaj coś trochę strasznego. Możliwości sztucznej inteligencji tak niesamowicie wzrosły, że te filmy, wszystkie, które widzicie teraz w tle tego filmu, to są filmiki wykonane przez sztuczną inteligencję. No akurat filmik z kotem, to się można zorientować, ale to, co tutaj widzimy, to jest taka wielka brama do fake newsów, do totalnego zalewu, bo większość ludzi na świecie w ogóle sobie nie zdaje sprawy, że to jest możliwe. Czyli widzą coś w internecie, no to skoro to widzę, to to jest prawdziwe. A jednak tak nie jest. Nie wszystko jest prawdziwe, chociaż tak wygląda. Zobaczcie, jak po prostu zwykłe selfie. A to wszystko, to po prostu, zobacz, nawet taka kartka. A tak naprawdę wystarczy pół godziny, nie wiem, 50 czy 100 złotych do opłacenia tych programów i to jest gotowe. A większość ludzi na świecie w ogóle nie wie, że tak jest. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. Także tak słowem przestrogi czy zważania większego na to, co widzimy w internecie, bo to są wszystko postacie wygenerowane przez sztuczną inteligencję.